Październik. Pomimo że październik jest jednym z końcowych miesięcy upraw naszych po lecie, to niemniej jednak w tym miesiącu musimy zrobić wiele czynności jeszcze w naszym ogrodzie. Jakich? Zapraszam, posłuchajcie. 10 ważnych rzeczy do zrobienia w ogrodzie w październiku. Październik jest to miesiąc aktywnego przygotowywania ogrodu do zimy, bo przed nadejściem chłodów jest jeszcze tyle do zrobienia. Co trzeba zrobić w ogrodzie i w sadzie w październiku? Przed nadejściem chłodów konieczne jest ostatnie w tym roku przycinanie suchych, uszkodzonych, złamanych gałęzi. Formujemy kształty drzew i krzewów. Również w tym miesiącu musimy przygotować drzewa i krzewy owocowe do zimowania. Może się nam wydawać, że jesienna obróbka ogrodu jest czymś zbytecznym, ponieważ wszystko zamarza, a natura ma okres odpoczynku. Ale to jesienią, kiedy nadchodzi pora na zimne deszcze, drzewa, podobnie jak my, ludzie, stają się podatne na różnego rodzaju infekcje, dlatego trzeba je leczyć ze szkodliwych owadów. Najczęściej stosuje się do tego roztwór siarczanu miedzi lub żelaza, płyn Bordeaux i produkty przemysłowe na bazie miedzi. Konieczne jest usunięcie wszystkich opadłych liści. Zebrane liście pod porażonymi drzewami i krzewami najlepiej spalić, a pozostałe można wykorzystać do przygotowania próchnicy z liści, ściółkowania podłoża jako materiał okrywający byliny oraz gleby na wysokich rabatach. Zasilamy drzewa i krzewy. Dokarmianie przeprowadza się podczas kopania ziemi w kręgach wokół pni, które są zbliżone do średnicy korony. Również jesienią należy dokarmić truskawki. Dobrze nadaje się kompleksowy nawóz zawierający fosfor, azot, potas, magnez, wapń i siarkę. Na 1 metr kwadratowy dodajemy około 15 gramów mieszanki. Możemy też dodać makroskładniki wraz z próchnicą, a krzaki przykryć ściółką z torfem. W październiku, najlepiej po porze deszczowej, tuż przed zimnem, trzeba wybielić drzewa. Wcześniej pożądane jest przygotowanie kory drzew. W uprawach starszych jest ona popękana lub pokryta mchem albo porostami. Zaleca się czyszczenie kory plastikowymi lub drewnianymi skrobakami, ale nie metalowymi, aby nie uszkodzić pnia.
Przed zabiegiem czyszczenia wskazane jest ułożenie pod drzewem folii, starego prześcieradła lub kartonów, które po zabiegu usuwamy, a robimy to po to, aby szkodniki i zarodniki chorób z kory nie przedostały się do gleby. Po oczyszczeniu korę należy zdezynfekować siarczanem miedzi, siarczanem żelaza, mieszanką popiołu i mydła do prania. I dopiero potem można dokładnie wybielić pnie drzew warstwą 2-3 mm, na przykład roztworem na bazie wapna i gliny. Posadźmy młode sadzonki. Zwykle zaleca się to przed 15 października, ale zawsze przed nadejściem chłodów. Jeśli nie mieliśmy czasu na sadzenie sadzonek w stałym miejscu, przed temperaturami ujemnymi lepiej nie ryzykować i zrobić to na wiosnę. Przekopmy grządki na głębokość 15-20 cm, co pozwoli nam głęboko przenieść nasiona chwastów, które prędzej zgniją niż wykiełkują i zapobiegnie zimowaniu szkodników. Wykopane na powierzchnię po prostu zamarzną. Konieczne jest również prowadzenie profilaktycznego zabezpieczenia przed chorobami. Preparaty na bazie miedzi są idealne. Jeśli jesteśmy zwolennikami leków biologicznych, w takim przypadku będziemy musieli zaczekać z tym do wiosny. Przygotujmy ziemię pod sadzonki. Starajmy się, aby gleba była absolutnie czysta, bez domieszki rozkładających się składników i gliny i nie powinna zawierać drobnoustrojów chorobotwórczych, nasion chwastów, zarodników grzybów niebezpiecznych dla młodych roślin. Aby ziemia z ogrodu nie była źródłem infekcji, nie zapomnijmy odkazić jej przed użyciem. Najprostszym sposobem jest polanie gleby różowym roztworem nadmanganianu potasu. Ale możemy również zastosować metodę zamrażania. Aby to zrobić, musimy wziąć worek z ziemią podczas mrozów, takich około minus 15, minus 20 stopni Celsjusza, na kilka dni na zewnątrz, a następnie umieścić worek w ciepłym pomieszczeniu na 3-5 dni i wyjąć go ponownie na mróz. Należy to powtórzyć dwu-trzykrotnie, a ziemia będzie całkowicie oczyszczona ze wszystkich szkodników i nasion chwastów.
Sadzimy cebulki tulipanów i hiacyntów w październiku, kiedy temperatura gleby na głębokości 10-15 cm spada do temperatury tak około 5-7 stopni Celsjusza. Cebulek nie należy sadzić w ciepłej glebie, w przeciwnym razie mogą się obudzić i zacząć rosnąć, przez co w przyszłości zamarzną i zginą. Także przed zimą można siać nasiona wielu kwiatów jednorocznych, np. chabrów, nagietka, pozłotki rozesłanej, ostróżki, lnu wielkokwiatowego, łubinu, maku, lewkonii, nasturcji, rezedy wonnej, chmielu japońskiego i wielu innych. Na końcu podam jeszcze Państwu link do tego, co można siać i sadzić w październiku. Pozdrawiam.